Witam wszystkich. W tym filmie pokażę Wam moje dwie nowe kostki, a mianowicie to Dayan GuHong i QJ 2x3x3, czyli Domino Cube. No, powinny przyjść do mnie trzy kostki, ale przyszły tylko dwie, ponieważ MF8 Square One nie mieli na magazynie. Wyślę następnym razem albo zwrócą pieniądze. Ale sądzę, że zwrócą pieniądze, ponieważ ostatnio też tak zrobili. No i tak, Dayan GuHong. Z tego co mi wiadomo, najlepsza kostka z trójek. Układa na niej mistrz świata. Potrafi na niej wyrobić średnią 7,30. Także bardzo dobra średnia. I jeszcze tam chyba w jakimś filmie miał, że w 5,72 ułożył tą właśnie kostką. No i kostka według mnie też jest świetna. Jak zobaczycie, jak się dobrze rusza. Ta kostka przed nasmarowaniem chodzi gorzej niż RC, ale po nasmarowaniu chodzi właśnie tak jak teraz. No więc teraz wam zaprezentuję budowę. Taki dziwny narożnik. Znaczy krawędź, tu jest narożnik. Taki jak w V-Cube. No i tak wygląda w środku. No i więcej się dowiecie w recenzji, ponieważ teraz jeszcze tą kostkę dobrze nie znam, więc za jakieś 3 tygodnie albo miesiąc zrobię recenzję, ponieważ jeszcze muszę zrobić recenzję tego i tego, ponieważ wam obiecałem, a nie zrobiłem jeszcze. Także zapraszam do recenzji za jakiś czas. Także to wszystko na temat tej kostki. Aha, jeszcze kosztowała 12 dolarów, czyli około 36 zł. Z darmową wysyłką oczywiście. QJ, Domino Cube. Nie za bardzo mnie zaskoczyła ta kostka, ponieważ w porównaniu do Lanlana QJ to jest gorsza o wiele. Posłuchajcie sobie, jak to się rusza. A jak to? Jeszcze raz.
Tutaj tak jakby był coś, jakby ktoś tam plastelinę napchał do środka. Albo wyschnięty smar, albo coś, nie wiem. Nie ścina w ogóle zakrętu, więc nie jestem zbytnio zadowolony, ale myślę, że się rozchodzi. Ok, no to dzięki za obejrzenie. Łapa w górę poproszę, subskrybujcie, takie inne. Także niedługo zrobię recenzję, więc sobie więcej zobaczycie. Ale najpierw zrobię recenzję tych dwóch kostek. Albo zrobię recenzję tych dwóch na raz i Square'a i tego. No dobra, no to dzięki za obejrzenie. Narka.